Witajcie, moi drodzy. Mamy dzisiaj czwartek, 22 stycznia roku pańskiego 2026. Jest ze mną czarna kawa w pasiastym kubku. Jest zima, mróz trzyma, po nocy nawet do minus 20 tu w mojej okolicy. Ferie dla wielu województw. Ja już mam dzieci dorosłe, no ale żona pracuje w szkole, więc ma wolne akurat. Jak akurat żona ma wolne, to sobie gdzieś tam pojechała z synową. No, chwilę, żeby pogadać. Najciekawsze rzeczy dzieją się teraz w skali światowej. To taki jest trochę śmiesznie, trochę strasznie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, chodzi oczywiście o prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, który może od czasów Reagana, ale to też nie ta skala, ma jaja, ma wielkie polityczne jaja i to są jaja imperialne. Ja się zastanawiałem, po co u niego taka ta żądza przyłączania kolejnych terytoriów do terytorium Stanów Zjednoczonych. Oprócz kwestii domniemanego bezpieczeństwa, no to jest też ważna kwestia. I tu się z nim zgadzam, że jeśli Duńczycy, którzy tą wyspę kiedyś tam zajęli, to jest też ciekawe, bo to zarówno Islandię, Wyspy Owcze, jak i Grenlandię kiedyś Norwegia zajmowała. No ale ci wikingowie tam norwescy się nie utrzymali, no to po prostu politycznie tylko ta Grenlandia, jak i te wymienione przeze mnie należały. Ale w czasach wojen napoleońskich Norwegia wyraźnie poparła Napoleona i potem na kongresie wiedeńskim została pokarana tym, że przekazano ją do Królestwa Danii. No i to tam też tam traumy mieli Norwedzy, bo Duńczycy im mawiali, że Norwedzy nie są Norwegami, tylko takimi gorszymi Duńczykami. Z czasem tam chyba bodajże pod koniec XIX wieku, no to wyzwolili się, weszli z kolei tam w Unię Personalną ze Szwecją, no ale to takie historie. Natomiast z tamtych czasów tej Danii zostało ta Grenlandia, Islandia, Wyspy Owcze. Islandia po II wojnie światowej powiedziała dość i powiedziała, że dziękuję za tą zależność kolonialną, no i Dania nic nie zrobiła. No. Więc zostały się Wyspy Owcze, które niby są autonomiczne, tak jak Grenlandia i ta Grenlandia. Na Grenlandii tam niecałe 60 tysięcy mieszka ludzi. Teraz Dania dosłała 58 bodajże żołnierzy do 70, jacy tam byli, czy 60, także no prawie 130 jest. A Amerykanie już od lat 50. mają bazy, mieli bazy, nawet lotnictwo z bombami atomowymi tam stacjonowało w latach 50., 60., ale byli tak nierozważni, że kilka tych bomb zgubili tam gdzieś tam, no, że rzekomo wpadły do cieśniny tam między Grenlandią a Nową Fundlandią, gdzieś tam, no, nikt ich tam nie, no, próbowali szukać, nie widać, nie, no, przyjmuje się, że leżą gdzieś tam dnie oceanu. Dobrze, że one miały takie zabezpieczenia, bo to były bomby do zrzucania z dużych wysokości, żeby się uzbroiły, to tam musiał być taki wyzwalacz obrotowy, że ta bomba musiała szybko spadać, mielić coraz większe powietrze, wtedy dopiero się uzbrajała. Więc one tam mogą sobie leżeć, aż przerdzewieją i to są już z tego, co tam pamiętam, bomby wodorowe, także jest mini ładunek jądrowy, który wybucha i tam jest zasób wodoru skondensowanego i zachodzi synteza jąder wodoru, dwa jądra wodoru łączą się do jądra helu i wyzwala się potężna energia. Tak działa bomba wodorowa w skrócie. No tam tych baz już w większości nie ma, bo tam Amerykanie sami stwierdzili, że to tam została się jedna baza, tam jakiś tam Pacific, coś takiego i tam ten system NORAD tam jest nadzorowania tam niby zagrożeń z kosmosu, no ale tak de facto to jest śledzenie wszystkich satelitów Ziemi sztucznych, w tym ruskich, chińskich, indyjskich i tak dalej, no i amerykańskich. I tam w tej samej bazie amerykańskiej na stałe przebywa przeszło 150 żołnierzy, także już jest tam więcej żołnierzy amerykańskich niż duńskich. O samych mieszkańcach Grenlandii, Inuitach, czyli u nas nazywanych Eskimosami też, no to oni raz chcą tak, drugi raz chcą tak. No, to nieprawdą jest, że Duńczycy to, no, znaczy w wielu miejscach, w wielu miejscowościach źle traktowali i tak dalej. Na przykład sterilizowali dziewczyny eskimoskie, żeby nie mogły się rozmnażać. No po co to robili, no wiadomo. Ale dla porównania powiem, że na Słowacji jeszcze w 2005 wyrokami sądów powszechnych zapadały decyzje o sterylizacji ludności romskiej. Dziewczyny romskie, czyli młode cyganki, były przymusowo sterylizowane, czyli kastrowane, żeby się nie mogły rozmnażać. Także nie patrzmy tam na Danię, na Grenlandię, ale też w naszym najbliższym sąsiedztwie już w XXI wieku jeszcze rasistowskie, obrzydliwe wyroki sądowe zapadają, tak? Nie wiem, czy Słowacja była wtedy w Unii, chyba już wchodziła, no, także pomijam to. No, teraz wracamy do tematu, dlaczego ten Donald Trump chce przyłączać te terytoria? Oprócz powodów bezpieczeństwa, które są moim zdaniem częściowo prawdziwe, częściowo to ściema. Jak nie wiadomo, o co chodzi, zawsze chodzi o to samo. Stany Zjednoczone mają największe zadłużenie na świecie, tam już prawie 39 bilionów dolarów w tej skali europejskiej liczonej. Tak? Bo w ich skali to tam już nie wiem, jak to się tam nazywa tam. No nieważne, w każdym razie to i niektórzy podają, że obsługa tego długu, zadłużenia państwa amerykańskiego, no nieważne czy na poziomie federalnym, stanowym, bo to ten dług jakoś tam sumują, to jest dziennie przeszło miliard dolarów. Dziennie przeszło miliard dolarów. Dzięki tamtym różnym cłom, reformom ożywił przemysł amerykański i z tych ceł też już kilkaset miliardów tam zyskał. No tą dziurę chce Trump zasypywać, przynajmniej żeby zmniejszać. Oto też pokłócił się z Elonem Muskiem, bo tamten chciał to robić drastycznie, jeszcze bardziej i tak dalej. Trump nie, no tak, żeby ta administracja jakaś została, żeby jakiś ten sektor publiczny mimo wszystko został, bo do tego by to się sprowadziło, że żeby tylko się został rząd federalny, rządy stanowe i tak różne instytucje tam finansowane z publicznych pieniędzy musiałyby albo zniknąć, albo przejść na jakieś podatki lokalne. No, to już zależałoby od stanów. No takie różne szalone tam stany typu Kalifornia, to tam by zarżnęły swoich mieszkańców. No tam bogatych reżyserów, aktorów, celebrytów stać, no ale tam w większości nie stać. No i tam jest bieda, bieda większa niż w tym Teksasie, gdzie się ropę wydobywa, czy tam w stanie New Jersey, Nowy Jork, gdzie tam mimo wszystko jakiś przemysł, jakiś biznes się kręci. No ten najwspanialszy, ciepły stan Kalifornia, to tam biedoty, tak, no tak samo w Las Vegas, tam tysiące ludzi mieszkają gdzieś w podziemiach wykolejone. No niestety, to społeczeństwo zbudowane przez masonów i w sposób masoński, że kto ma pieniądze, ten żyje na całego, a kto jest biedny, to niech sobie radzi sam. Funkcjonuje tak, jak funkcjonuje. No, tam jest tylko ogólny, powszechny dostęp do broni palnej. No to może w przypadku obrony to by zadziałało, ale w przypadku funkcjonowania to jedyny taki prawo dla wszystkich, równość no to do broni, no i głosowania, prawo głosu tutaj. I nic więcej. Ja tam zachwycony nie jestem ani Ameryką, ani jej ustrojem i tak dalej. W każdym razie Donald Trump dojrzał do tego, żeby ten dług łatać, żeby to, jeśli chce, to MAGA, to Make America Great Again, spełnić to hasło, potrzebuje na to pieniędzy, musi przede wszystkim zmniejszyć zadłużenie. No, chociaż też ta rodzina Rothschildów, która trzyma wszystkie banki światowe, Tak jak tam, tak jak byka za worek, no, Amerykę też, no. I to jest rodzina, że tam oni są i w Ameryce, i we Francji, i w Wielkiej Brytanii, i tam gdzie będą chcieli, mają kasy tyle, że tam można, nikt nie wie, ile mają kasy, bo oni nigdy nikomu o tym nie powiedzą. No, po prostu bawią się dobrze finansami całego świata. No, na ile pozwolą Trumpowi oddłużyć Amerykę, zobaczymy, no ale to się sprowadza do tego, że on chce mieć nawet nie tyle te nowe terytoria, chociaż tam wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, tam sobie już mapę wywiesili, że już Kanada, Grenlandia, Wenezuela już do nich należą. A przypomnę, że po wyborach zaraz przebąkiwał jeszcze o zajęciu Kuby, Panamy, a też ma apetyt na Meksyk, no, tylko że Meksyk to już jest tam prawie 200 albo może 200 milionów ludzi, potężne kartele narkotykowe, potężne problemy, które nie wiem, czy sobie chciałby brać na swój karb. Wydaje mi się, że ten płot dokończył i to na tym będzie, żeby tam pilnować, żeby tam się to łatajstwo, no, biedota i tam przyszły narybek do karteli narkotykowych, gangów, różnych mafii nie dostawał. No to chyba na tym się skończy. No, natomiast teraz widziane to z drugiej strony Europy, tam na jakieś tam, <laughs> tam organizuje wspólne ćwiczenia w NATO na Grenlandii, których nigdy nie było. Powiem tak, no to NATO to jak już ktoś sobie nie wyobraża, bo ja jak widzę, obserwuję wypowiedzi różnych ludzi, włącznie z politykami naszymi, mnie to przeraża, że nie mają pojęcia o świecie, o geopolityce, o armiach, o wojskowości, no o niczym prawie, o niczym. Tylko tam potrafią klepać jakąś mantrę napisaną w siedzibie partii, przychodzą do telewizji, do radia i klepią trzy po trzy samego, sami nie mają swoich poglądów, swojej wiedzy, nic, nic. No. Na to wygląda tak, że jest jedna kwoka, tak już wytłumaczę w terminologii rolniczej, czy tam takiej, prawda, zwierzęcej jest kwoka i dookoła ma tam tych kurczaków tam 20 parę, czy tam 30 pisklaków i to są te inne państwa NATO, włącznie z tą Turcją, Kanadą, Polską i tak dalej. Całe siły zbrojne NATO, zebrane tych pozostałych sojuszników oprócz Stanów Zjednoczonych, to nawet tam chyba połowy nie stanowią, także, a każdy z osobna to ma może z wyjątkiem Turcji, która by się może jako tako broniła, to cała reszta, włącznie z Niemcami, jest po prostu rozbrojona, niedozbrojona i to szkoda o tym gadać. Inna rzecz, że to jest kwestia już taka etyczna, moralna, że no Trump sobie zażądał na początek Grenlandii. To jest test, jakąś radę pokoju wymyśla i tak dalej. No, to ONZ, to tam, co tam się odbywało w ONZ-cie i różnych organizacjach WHO, tam UNESCO i tak dalej, podległych, to już od dziesięcioleci ludzie tam, reporterzy opisują Sodoma i Gomora, nawet mi się nie chce o tym opowiadać, no po prostu za pieniądze, za te składki, głównie też właśnie amerykańskie, tam się dobrze bawili, tam głównie tęczowe towarzystwo. To tak jak mniej więcej jak w Dąbrowie na tej plebanii, takie zabawy, tylko w Dąbrowie na plebanii to ostatnio, a tam się już od dziesięcioleci tak dobrze bawią urzędnicy.
No, a jak pomoc wygląda w Afryce, w Azji, to tam różni księża, misjonarze opisują, że całe magazyny są żywności i tak dalej, i tak dalej. I tym handlują te różne organizacje handlują. O, nawet kałachy sprowadzają tam do tego Zairu, byłego Kongo i po $5 do dziś sprzedają. Ludności, każdy co tam ma $5 może przyjść sobie kupić kałacha z magazynkiem, potem się dokupywać sobie amunicję. To w celu tam wzmocnienia ich bezpieczeństwa. No jak sobie tam murzynów miliony nakupiło każdy po kałachu, no to mamy to, co mamy. Się organizują większe bandy plemienne, nieplemienne i tam no, generał nagle, 20-letni generał wychodzi z buszu, ma tam z 10 tysięcy jakichś wariatów z kałachami i oni teraz będą podbijać te prowincje czy inne. No. Tam Chińczycy trochę robią porządek, ale wracamy do tematu. Grenlandia, Kanada, to wszystko jak wiadomo, co chodzi, chodzi o pieniądze. Na Grenlandii te metale, w ogóle surowce ziem rzadkich, których Dania nie potrafi wydobywać, nie zabiera się. Dania, bo zrobiła z Grenlandii, z wód wokół Grenlandii, zrobiła jakieś tam wielkie rezerwaty i nic więcej. I nic więcej. No i Trump po prostu jako biznesmen widzi, no i po prostu żal mu to, że to się marnuje. No. Oczywiście Duńczycy by pewnie chcieli, że wejdźcie tu i wydobywajcie i dzielcie się kasą z nami, no ale on jest chytry, jest chytry. Raz, że jest chytry, a dwa z pochodzenia kim jest. Kim był jego dziadek? Skąd przypłynął do Stanów Zjednoczonych? Z Niemiec przypłynął. Trump jest z pochodzenia Niemcem, w nim płynie niemiecka, germańska krew wojownika i on tam nie odpuści. No to, że po niemiecku nie mówi, nie chce mówić i w ogóle tam się jak gdyby obraził na Niemców, czyli tam pobratymców swojego dziadka, to wynika z tego, że Niemcy tam łacha z niego zrobią, trochę z niego głupka robią. No nie tylko Niemcy, no, ale oni to szczególnie. No. I jego to drażni. A ma mentalność taką jak oni, a może jeszcze ten. A pole widzenia ma biznesmena wielkiego amerykańskiego, kumpluje się z największymi biznesmenami tego świata, czy to Amerykanami, czy Arabami i tak dalej. A z drugiej strony jest Rosja, Ruscy, tam youtuberzy, blogerzy, ci co w Ameryce mieszkają, bekę rżną tam z Europy, że odcięła się od surowców tam tanich z Rosji i tak dalej. Są skazani na amerykańskie i teraz, no bo jeszcze jest alternatywa, ta państwa arabskie, ale tam Arabowie też sami tam nie wydobywali ropy, tylko znów to są tam korporacje wielkie, tam kartele wydobywcze z kolei z biznesem, udziałem kapitału amerykańskiego. I też tam Arabowie nic nie pikną bez zgody Trumpa. No i oczywiście tam huczą do niego, że oho, jakbyś chciał Iran, Irak, tak Katar, tam Katar na przykład tak huczy do Trumpa. Oho, pamiętajcie, że jesteście u nas w gościach z waszą bazą, jakby tu znowu tam Irańczycy odpalili rakiety na Katar i nie daj Boże spadą, no to nas wygonimy. No.
To jest tylko wszystko klepanie. No i z drugiej strony to, że Trump wie, że już tylko zostało 3 lata jego zabawy. Dlatego sobie tą radę wymyślił i będzie tam dożywotnim prezesem. I tak dalej, a potem zobaczymy, no to no bawi, dobrze się bawi. No widzi, no i jak powiedział, ja już to dawno mówiłem, no i to mnie to dziwi też w naszej telewizji jednej, drugiej, mówią, że je prawo międzynarodowe stanowi to czy tamto. Nie ma prawa międzynarodowego. Nie ma, są jakieś traktaty unijne, są jakieś rezolucje ONZ-u. To wszystko jest wiążące, tylko to tak jak ci politycy z Platformy, te zobowiązania tylko wiążą tych, którzy w to wierzą. No, na ogół biedne, słabe kraje, które tam można zastraszyć i eksploatować. A kto się czuje mocno, tak jak Trump, to ma to wszystko tam, gdzie ma. No i tyle. I mnie tylko ciekawi, czy po prostu zrobi to. Ja jestem przekonany, że zrobi. Czy to zrobi, czy dobrowolnie mu oddadzą, czy jednak powie wypad, bo wchodzę i kto tam zostanie się, to na własne ryzyko. To mnie tylko interesuje. No i perspektywa czasowa. No, wiąże go, to też nie ukrywa, bo ta Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, no tam i to jest, zresztą takie podawał ultimatum tam do czerwca, do lipca, żeby się wszyscy zastanowili. Po tych mistrzostwach tam w sokerze, bo tak nazywają piłkę nożną, tą kopaną w Ameryce, czyli w skarpeciarzu, tak, skarpeciarz, no, soker to skarpeciarz. Po angielskim wersja amerykańska, tak, po tych mistrzostwach świata, po mundialu, to będzie robił porządek. No. Czy tam ruszy na Iran, tam nie wiem, no, przegrupował wojska, postraszył, ale na tym się kończy. Odgradzał się Nigerii, no pół świata już było postraszonych. Porwał tam raptem jednego jakiegoś negusa z Wenezueli, tam, a jego cała ekipa została. No, na razie to są takie przechwalanki, prężenie muskułów, a realnego działania jest niewiele, nawet ze strony tego Trumpa i jego potęgi militarnej, czyli Stanów Zjednoczonych. Zobaczymy, co będzie dalej. Sprawy krajowe, no tam policja wchodzi do siedziby KRS-u po nocy i tam przeszukuje, szuka tam nie wiadomo co, nie wiadomo na kogo. Żurek wykombinował już z Tuskiem, że aha, żeby, no bo wszyscy im mówią, chłopie, no mówisz, że tamten KRS źle wybierany przez polityków, chociaż tak wybiera pół Europy, a może nawet większość w ten sposób. A w Niemczech, Hiszpanii to nawet w ogóle sami politycy prawie. I tam jest dobrze, praworządnie, no tylko oczywiście tu nagle wam się zrobiło coś, no bo to nie wasze. Więc wymyślili, że aha, niech będzie tak, jak ustawa pisiorów mówi, bo nie jesteśmy w stanie naszej przepchnąć, no bo jest prezydent Nawrocki. To sędziowie wskażą kandydatów, my ich zaproponujemy, przepchniemy przez ten. No. Widzę, panie Waldemarze, że tam jak pan chce, to nawet ma pan jakieś pomysły, no nawet w takich tych głupich waszych, tych, prawda, zagraniach. Proces księdza Olszewskiego i dwóch urzędniczek i tak, i tak.
Ja nie znam wszystkich danych, nie wiem, czy tam książę, ten sędzia przeczyta, ławników zmieniają i tak dalej, to już jest chamskie i wskazuje, że będzie to ustawiony proces, tak, jakby na go nie podchodzili. Natomiast no, z tego, co słuchałem, z tych podsłuchów i tak dalej, z tych danych, które tam tłucze TVN, żeby udowodnić, że ten, no ksiądz trochę tam dostał dużo pieniędzy, zgłupiał, zaczął rozdawać po rodzinie, zaczął tam tych podwykonawców tam przymuszać, żeby darowizny wielomilionowe tam na jego, z tych pieniędzy, co on im płacił, żeby przekazywali na jego zakon. No tylko do drogi księciuniu Olszewski, no sam widzisz. No. Poczułeś się nagle wielkim bambrem, obsypałeś milionami swój zakon, ten zakon cię bronił, ten episkopat cię broni, w ogóle ci księża ci bronią, zwykli ludzie cię przyszli i cię bronią, bo ich jest żal. Tak ogólnie cel budowy tego ośrodków dla tam pokrzywdzonych tam matek z dziećmi i tak dalej jest bardzo słuszny i to powinno być dokończone. I panie Tusku, panie Żurku i w ogóle wy tam z tej tęczowej koalicji ferajnej, dla mnie niedorzecznej, zakręconej, niedorobionej umysłowo, jakbyście byli fajni, uczciwi i tak dalej, to byście nakazali zwrot tych pieniędzy i znaleźlibyście innego wykonawcę, który by to dokończył. Ale wy tego nie chcecie dokończyć, bo wy macie zwykłych ludzi pokrzywdzonych, biednych tam, gdzie macie. No. I tak samo wy, jak i też wielu polityków z PiSu, żeby nie było, że to żeby tylko twierdzicie o zwykłych ludziach, o wyborcach, że jest motłoch, który jest wam potrzebny tylko raz na 4 lata czy 5 lat, zależy od różnych wyborów, tylko do głosowania, żeby ich tam na bajek, na kitów nawciskać, obietnic, a potem robimy swoje tam. Ministrowie, wiceministrowie, obsada spółek, tego wszystkiego i znów miliony, miliardy tam dojone tam z tego, co ludzie zasuwający ciężko pracujący na te PKB, wy to rozdajecie sobie w formie pensji, nagród i tak dalej, to za co, za co? Nawet KPO rozdaliście na bzdury po prostu swoim. No to i wam tylko powiem, że na koniec tego mojego dzisiejszego wystąpienia powiem wam, że nie będziecie. Ja przejrzałem waszą grę i wiem, jak chcecie wygrać kolejne wybory. I tu no, niestety prezes Kaczyński starzeje się i on już żyje w schematach tam jak sprzed 20 tam lat, czy tam 15. No ale tak panie Kaczyński nie jest. Tusk pana ogra, jak będzie pan dalej tak pogrywał, że tylko ja i tylko ja, bo ja jestem najfajniejszy i najmądrzejszy. No. Jak powiedziałem, jak się nie dogadacie z Konfederacją, czy nawet z Braunem, który jest jaki jest. Mi się nie podoba to, co on opowiada i tak dalej, i tak dalej. Ale jak się nie dogadacie, nie pójdziecie razem, albo nie zadeklarujecie ludziom, że zrobicie ten rząd razem, jaki by on nie był, tam byle Brauna nie dopuszczać do polityki potem zagranicznej i tak dalej, tam dać mu coś tam, nie wiem. Tam.
Jaki, no nie wiem tam, cokolwiek, gdziekolwiek tam jakimś tam, no tak jak tu w tym rządzie, jest tam 120 ministrów, wiceministrów, tam w większości nikt nawet nie wie, jak się nazywają. Ludzie to są ludzie, którzy biorą potężne pieniądze, bo zarabiają, minister zarabia 25-30 tysięcy, wiceminister tam 20 tysięcy, tam sekretarz jakiś tam w departamencie takim śmakim po niecałe 20 tysięcy, miliardy idą u nas na rząd, który nic nie robi. To są ludzie, którzy udają pracę i tylko za to biorą pieniądze. Ale wasza władza się tam, nie wiem, czy potrwa kilka miesięcy, bo być może Trybunał, no to jest bliskie pewności, że Trybunał Konstytucyjny w jakim składzie by się nie zebrał, to powie, że ta ustawa budżetowa jest niekonstytucyjna, bo już specjalnie nie wystawiliście tam sędziów do tego Trybunału, żeby nie było tego rzekomego pełnego składu. Ja bym to interpretował jako działanie szkodliwe i złośliwe i taki skład, jaki będzie, powinien orzekać i to powinno być wiążące. Ustawa budżetowa niekonstytucyjna i prezydent z mocy swojego urzędu, z danej mu prerogatywy powinien już w tym roku rozpisywać nowe wybory i to by było dla Polski i dla narodu polskiego najlepsze rozwiązanie. A czy się wam uda wygrać, czy nie, to tego nie wiem. Ja wierzę w naród polski, wierzę, że ludzie nie są głupi i że wszyscy nie dają się tam głupotą omamić. Wracając do... No to księdza Olszewskiego, no to chłop zgłupiał tam, tylko do tamtą sprawę mówię. Urzędniczki to tam najmniej mogły, najmniej wiedziały. Tam ten Mraz tłuściok sam z jakimiś zakręconymi wąsami też nie wiem, skąd go Ziobro wziął, no to widać, że tam klepki tańczą jak chcą w głowie. No jak sobie takich ludzi podobierali, to potem takie mieli rozdawanie pieniędzy. No. To jeżeli już to jest co najwyżej afera administracyjna i co najwyżej ksiądz powinien, i to też powinien być z należytym tam szacunkiem traktowany jako zatrzymany i tak dalej, ale to wszystko jest na papierach, po co go tam więzić i tak dalej, on tam nic więcej nie powie, ani w sprawie nic. Po prostu chłopie, wydawałeś po głupiemu pieniądze, masz oddać i tyle. No, za to tam dałbym mu tam 2 lata w zawieszeniu, no urzędniczki tam bym postraszył, nie wiem, tam i tak już swoje tam odsiedziały i też pewnie się będą domagać odszkodowań i to nie zapłaci Tusk, Żurek, czy tam ten Tłuścioch poprzedni, jak on się nazywał, ten poprzedni minister sprawiedliwości, już go zapomniałem. No to panie tam ministrze, tam historia, ja już o panu zapomniałem, historia panu nie zapomnę. No sądy będą jeszcze was tam gadać, bo za ten zamach stanu pełzający, za tą kryptodyktaturę to powinniście odpowiedzieć, żeby naród miał poczucie, że jakaś praworządność, jakiś porządek jest. No. A czy tak będzie, to nie wiem, bo to po polityce tej, a jeszcze na Ukrainie tam Ruscy powoli tam zajmują. Kijów już prawie wyludnili, tam miasto przeszło dwumilionowe, nie wiem, czy się pół miliona tam jest mieszkańców zostało. To powiedziałem, Ukraina nie ma szans, ale to sama się do tego doprowadziła. Dostała tam miliardy czy biliony pomocy, większość rozkradli.
Szkoda tylko tych tam kilkuset tysięcy patriotów ukraińskich, którzy zginęli, którzy jeszcze tam wierzą, że tą wojnę można wygrać. No, a miała gwarancję i w Mińsku dane, i w Budapeszcie tam, i to, no już powiedziałem tą Rosję, która stwierdziła, że koniec po gwarancjach, bo Ukraina łamała tam te wszystkie postanowienia, propaguje faszyzm dalej, tam banderyzm, w każdym mieście wszędzie są ulice Szuchewycza, Bandery, patron Ukrainy na rok 2022 Stepan Bandera, a wszystkie Azowy, brygady szturmowe tam się, hajhita się witają i tam naszywki mają, tam runy, które SS wykorzystywało. No. Drugie łamanie tam, że rosyjski miał być tam językiem urzędowym, przynajmniej w tych obwodach, gdzie ta ludność tam przynajmniej tam połowę stanowi, a to tam całym pół Ukrainy i to też żeście to stłamsili. Także no, drażniliście ruskich. Ja nie będę to ruskich tam usprawiedliwiał, bo to Putin to jest drań. Drań to jest ludobójca, zbrodniarz i tak dalej. Po prostu drań, wielki czerwony napad drania mniejszego, faszystowskiego, banderowskiego. No. My stanęliśmy po drań, po stronie tego drania mniejszego, bo po prostu na zasadzie my jak to my jak zwykle to biją słabszych, to my zawsze jesteśmy, bo na nas bili, jak byliśmy słabsi, no to ten. Tylko że ci słabsi, to jeszcze kilkadziesiąt lat temu to nas rżnęli całe wsie tam. Od, jak to mówili Ukraińcy, od małocho do starocho, rizajem lacha każdocho. Sobie sami przetłumaczcie, co to znaczy. No. No i taka mentalność jest i oni się tego nie wstydzą, tylko mówią, że tak trzeba było, bo sobie oczyścili zachodnią Ukrainę z Polaków, z Żydów, z Polaków. No. Chcieli sobie tak też czyścić centralną i wschodnią z ruskich, ale tam ruskich jest za dużo i Ruscy mają mentalność jeszcze gorszą od nich. Dlatego jest ta wojna. No ale to Ukrainie innym razem. Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.